Tu trzyma mama, bo tata jedzie do sklepu. I dobra. Tyle ma jeszcze może do miejsca, nie wiem dokładnie, ale tyle ma, ale tyle zajęcia. Chyba dobrze, co nie?
Czterdzieści dziewięć wolnych.
Aha, dobra, dobra, czytaj komputer. Jeszcze, no co tak przybliża? Bo teraz ja nie będę dokładnie widział, co robię. Czytaj. Y. No tu macie jeszcze takie ciekawostki. Badabajty. A, te do mam dwa. Co? Co? <laughs> O, o, tutaj takie rzeczy. Nie wiem, czy tu jest starta graficzna, czy coś czasane. To zobaczymy jeszcze raz. Komputer. E, to zliczyłem wtedy. <laughs> Lol. Nie to kurde, co tam skórę to było. Aha, my już. My dobra, już tego nie sprawdzamy, tego nie. No tapetę tatą. Ale się to pojawia tak fajnie. Pokażę kanał. No, włączę się. Tutaj. No. Oczywiście klikamy. Oczywiście YouTube'a, żeby zobaczyć kanał. Tutaj zamykamy to. Ładuj się, ładuj się, ładuj, ładuj się, się. Sąsiedzi. Ech, o jakiś. Teraz na żywo. O, tower unit. Ale ja tego na razie nie będę włączał Hello, Hello Neighbor. I takie tam rzeczy. <laughs> Sąsiedzi Vlogmas. Dobra, ta, mój kanał. Kanał ma tati. Tu mam tati, ale nie dotąd to jest dobre. A, a tu może zmienimy sobie na inne. A tutaj idzie Daria. Galeria, mam marzę zawsze takie. Ale ja, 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 cie, cie, cie. E, tu ja teraz robiłem właśnie. Że ta i ta. E, dobra. Graffiti kanału. Daria. E, jakie ty graffiti? Tacie. Może o, wybierz. Mamy. Tacie, no i jest.
No tu pospiesz się, bo mi ręka cierpnie.
No dobra. Dobra, o, tu są takie tam kanały. Tam co ty na YouTube, to się troszkę dłuższe robi. O, tacie.
No. I co tam? Ojojoj, musimy włączyć tartę. To ja. Siemka. No tutaj już potarłem. Minecraft nie działa, to działa, nie no.
Życie nam się nie ułożyło. Co tu gadać?
Halo. Ja gdzie to zrobiłem? Tutaj.
Tu siedzi czerwony Wowa.
E, dobra, nieważne. O, tu jest jeszcze to.
Tu siedzi Anton Charitonow.
<clears throat> Kogama, K, O, G, A, M, A.
Pamiętasz Antona Charitonowa?
Dobre chromę. <clears throat> Boże, dobre chromę mi niepotrzebne.
Tu siedzi Anton, z nim siedzi Czarna Wowa. Tu siedzi biały Antosza. Biała Rita jest
Dobra, hu, hu, hu. Co tam jeszcze by pokazać? No, tu są takie.
Mówiłem, że nie przepadam za kawałkiem ziemi, który razem kupiliśmy dla Charitonowów.
<laughs> Ściągałem coś dzisiaj, GIMP.
Już?
Tylko oglądanie materiału, który wcześniej jakoś Któryż to raz zastanawiałam się, dlaczego nie sfilmowałam, jak Renata to ogląda.
Czytaj. Jeszcze tylko jedną rzecz. Tam, tu, da, co to? Aha.
Podczas najgorszych ostatnich miesięcy, kiedy nic nie mogła zrobić, znajdowała pociechę tylko w oglądaniu.
U, jakieś muzyki. Czekaj, ta. A tego nie widziałem. Uj.
Była długo
Uj, ja ta muza.
Nie była jak tolerowała przed monitorem.
Nie wiedziałem, że ta tu ma z komputerem.
Żeby pewnego razu zobaczyłam
A teraz wyłącz.
Już dawno odkryłam, że